Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w ten piękny listopadowy dzień. Dzisiaj mamy Narodowe Święto Niepodległości, jedenastego listopada, a ja jestem dzisiaj z kamerą na różnych uroczystościach motocyklowych, motoryzacyjnych. No jak widzicie, za mną wspaniały tor na Buczu i tutaj Brzeski Klub Motocyklowy organizuje dzisiaj zawody. Jak zawsze jedenastego listopada na torze zawody. Zabawa piękna i bardzo fajnie, że ta tradycja jest utrzymywana z roku na rok. Pogoda może nie rozpieszcza dzisiaj zawodników, bo tor jest naprawdę bardzo mocno namoknięty przez wodę. Padało przez ostatnie kilka dni. Dzisiaj też warunki atmosferyczne, jak widzicie, są takie dosyć średnie, ale nie pada. Humory dopisują, no i zawodnicy jeżdżą. Mamy tutaj tak, oczywiście treningi dowolne, słuchajcie. Yy, mamy też, <laughs> patrzcie, co się dzieje za mną. Jeżdżą chłopaki ostro. Dobra, może teraz się uda coś powiedzieć, słuchajcie. Mamy klasę mini, mamy klasę sześćdziesiąt pięć centymetrów, mamy klasę osiemdziesiąt pięć centymetrów plus speedbike, mamy klasę amator i mamy też klasę ekspert. Yy, I na samym końcu będzie też klasa quad, także quadowcy będą jeździć. No i kolejna grupka tutaj jedzie, zobaczcie. Fajnie, bo nie tylko panowie uczestniczą w tych zawodach, ale też y, dziewczyny, tak więc dzieje się naprawdę bardzo dużo. No i co? Później kładowcy, dekoracja i kończymy imprezę pięknym y, ogniskiem, y, pięknym piknikiem, także naprawdę bardzo fajnie. Y, Tutaj brawa dla organizatorów, że udało się to tutaj y, zorganizować. Y, A my teraz uciekamy, a wy sobie tutaj pooglądajcie, jak to wszystko wyglądało właśnie tutaj w Buczu.
Jak tam, Domin? Jak ci się podoba? Jak ci się podoba? A? Jak jeżdżą motory? Brum, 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 brum. Jak warunki?
Jota jak szatan.
Jota jak szatan, widać było, no. Jak tam?
A, powolutku.
Kondycja jest?
Nie ma, w ogóle.
No i proszę Państwa, jakby tego było jeszcze mało, to trafiliśmy akuratnie na e, rajd e, pojazdów klasycznych. E, no i popatrzcie, maluszki, e, garbusy, duże Fiaty. No, Lublin się nawet zdarzył, bardzo wypasiony. E, chłopaki na Złombolu jeździli, zjeździ-, już cztery razy byli. Także naprawdę bardzo, bardzo przyjemna impreza.
Fajnie, że tego jedenastego listopada właśnie tyle różnych fajnych tematów motocyklowych i motoryzacyjnych jest w naszej okolicy i w naszym pięknym kraju. Niech żyje niepodległa. Na razie, trzymajcie się, hej!